Witam, witam! Ja jestem LameQ i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak skoczyć na pięćset kratek, nawet jak będziecie chcieli więcej, to możecie sobie ustalić więcej albo mniej yy, w Minecrafcie. Na wstępie przypominam, że odcinki są codziennie o piętnastej trzydzieści, a więc zachęcam do dania lajka i suba. Ale nie przedłużając już, o, yy, widzicie, tutaj jest lama na tej górze. To jest znak, to jest znak, że musicie dać łapkę w górę. Widzicie tą lamę? Dobra, nie przedłużajmy. E, Wklejacie sobie do tego command blocka komendę z opisu, dajecie done, bierzecie sobie przycisk. Czekajcie. E, Tutaj najlepiej jakbyście, dajmy na to, sobie dodali o kilka zer, dajmy na to. Dajcie sobie, dobra. Klika, bierzecie przycisk, klikacie i jedyne co musicie zrobić, to podskoczyć. A najpierw musisz dać łapkę w górę. Jak dasz łapkę w górę, to możemy to zrobić. Masz, słuchaj, pięć sekund. pięć sekund na zostawienie łapki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A więc no, yy, zostawiłeś łapkę, a jeśli nie, to jesteś bardzo złym człowiekiem. I patrzcie na to! W pewnym momencie przestanie widać, o widzicie, yy, skaczemy aż tak wysoko, że w pewnym momencie nie widać aż naszego skina. Popatrzcie. Widzicie? Już tutaj zniknął mój skin, nie jesteśmy aż tak wysoko. Yy, zobaczmy, czy da się jeszcze wyżej, widzowie. Zobaczmy. A nie, aż tak chyba daleko to nie. Aha, bo to jest maksymalne. To jest maksymalne, dobra, okej. Dobra. I widzicie, i skaczemy, i lecimy na... Czekajcie, zaraz włączymy. O. Jak widzicie, skaczemy tak wysoko, jak nie wiem kto. Jak... E, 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 mm, mm, muszę coś wymyślić. Jak, jak osoby, które... Jesteś, skacze, jeśli chcecie tak skakać, to musicie dać łapkę w górę, bo jak nie dacie łapki w górę, to, to, to nie zadziała, słuchajcie. Musicie dać łapkę w górę, jeśli chcecie, żeby to wam zadziałało. Ale to jest fajne, jak chcecie sobie z kolegami pograć, dajmy na to, lub z kim, no dajmy na to z kolegami na serwerze jakimś i chcecie ich potrolować, to możecie tak sobie zacząć skakać, albo im to ustawić, no. Yy, no to poczekajcie, zaprezentuję wam, jak to możecie zrobić. Efekt zamiast małpa P, to wpisujecie, dajmy na to LameQ.
Klikacie LameQ i jak klikniecie przycisk, to nie... W sensie tutaj nie mam żadnego gracza, więc to wciąż będzie działać na mnie. A jak dajmy na to wpiszecie, no nie wiem, Kubrzes albo Tomalax, to wtedy będzie on tak skakał, a nie wy. I to jest śmieszny sposób na trolla. Bardzo śmieszny sposób na trolla. Jeśli chcecie, żebym nagrywała jakąś serię trolli na Kubrzezie, to serio daj łapkę w górę, bo to jest bardzo fajny pomysł na serię, żeby, wiecie, trolle na Kubrzezie, kto by tego nie chciał oglądać. Trolle na Kubrzezie są najlepsze, a więc daj łapkę w górę i pojawi się seria trolle na Kubrzezie. Mam nadzieję, że Kubrzes tego nie ogląda, bo wtedy już nie będą wtedy takie śmieszne te trolle. A jak, ta, a jak to ogląda, yy, jeśli Kubrzes ty to oglądasz, to napisz w komentarzu, nie będziesz mnie trollował. E, to znaczy, że e, obejrzałeś do tego momenta i wiesz, co się, e, momentu i wiesz, co się szykuje. Momenta iks de. I e, no, a więc... A jak to obejrzy, to zrobimy to jakieś kilka miesięcy później, kiedy on już o tym zapomni. A więc no, ja byłem LameQ, poczekajcie, aż wylądujemy, wylądujemy, wylądujemy. O, jeszcze wam zapomniałem pokazać. Jeśli chcecie, żeby to przestało działać, to już chyba każdy wie, ale tak na wszelki wypadek bierzecie sobie mleko. Pijecie mleko. I już, już widzicie, skaczecie normalnie, a więc tak. Ja byłem LameQ, dzięki wam bardzo za oglądanie. Yy, filmy codziennie o piętnastej trzydzieści, daj łapkę w górę, suba, będzie serio super. No i co, widzimy się jutro, więc pa!